Tak, pralko suszarka Samsung. Po rocznych już prawie testach mogę już coś o niej powiedzieć. Wcześniej umieściłem jakiś krótki filmik, tylko z czego większość z Was była niezadowolona. Teraz, kiedy już użytkujemy ją ponad rok, mogę coś powiedzieć o niej. Po pierwsze, jest ładna. Zanim ją wybrałem, <clears throat> nie patrząc tylko na estetyczne walory, to długo szukałem pralko-suszarki takiej, która będzie miała opinię e, mówiące o tym, że ta suszarka się dobrze spisuje, bo to było w sumie wtedy dla mnie najważniejsze. Teraz już nie, się przeprowadziliśmy, więc nie używamy jej, tej funkcji suszarki tak często. Natomiast jeszcze niedawno e, cały czas z niej korzystaliśmy. Pralka jest ładna, wyświetlacz czytelny, jest, co ważne, cicha i w jednym trybie pracy, i w drugim. Trzeba uważać na to, z takich rzeczy będę mówił ch, ch, e, będę mówił chaotycznie może, ale trzeba pamiętać, żeby czyścić ten filtr tutaj, który jest na dole, dlatego że tam się gromadzą pyłki, które się zbierają po suszeniu tej pralce. Natomiast e, jestem z tego trybu zadowolony. Jeżeli wyciągnie się pranie po suszeniu od razu po zakończeniu procesu, to faktycznie niewiele jest tam do prasowania. Nie zdarzyło nam się, żeby ubrania się kurczyły po tym albo niszczyły. Co tu ciekawego jeszcze? Ważne jest, żeby sobie tak właśnie ustawić ten tryb, bo on jest dość długi, w zależności od tego, jak tam, jaki rodzaj prania się um, ustawi, jakiego rodzaju prania się wymaga, to no, trzeba obliczyć to tak. My nastawiliśmy ją na noc i w, kończyła pranie, kiedy wychodziliśmy do pracy, więc wtedy trzeba było pranie i suszenie kończyła wtedy, kiedy wychodziliśmy do pracy, więc wtedy trzeba było je wyciągnąć, żeby nie było zbyt mocno wygniecione. W każdym razie takie krótkie opowiadanko. Ja jestem zadowolony.